Pan mym dziedzictwem, moim przeznaczeniem. Kochani, Trójca Święta pod drzewem niejako znalazła sobie mieszkanie. Drzewo daje cień. Dziecko Boże żyje. Każde dziecko, które ma tę świadomość, że pochodzi wyłącznie z miłości Chrystusa Jezusa razem z Ojcem Wszechmogącym i Duchem Świętym, udzielających nam siebie w całej pełni, ponieważ my, najmniejsi, zaufaliśmy Najwyższemu Panu Bogu. Kiedy byłem jak dziecko, mówiłem jak dziecko, myślałem jak dziecko. Kiedy zaś stałem się mężem, wyzbyłem się tego, co dziecięce, mówi święty Paweł, apostoł. W hymnie o miłości śpiewamy: miłość jest największa. I po prostu biorąc pod uwagę ten fakt, że obok wiary i nadziei ta jest celem i drogą w Chrystusie Jezusie Panu naszym, my właśnie pragniemy żyć dla Boga i być mądrzy Jego mądrością, to znaczy otwierając się na dojrzewanie i w cieniu drzewa zażywając Jego miłości i sprawiedliwości. Jak Maryja, święty Józef i wszyscy święci, ci szczególnie, szczególnie przeze mnie wymieniani. Oczywiście święci pańscy przez Chrystusa. Teraz poznajemy po części i nie jest dla nas dużo jasne. Ale jak mówi święty Paweł apostoł właśnie, finalizując niejako, wieńcząc swój hymn o miłości, z czasem, kiedy stanie się wszystko jasne, zniknie to, co pozorne i, ty- i tylko częściowe, a tylko będzie panował Pan Bóg nasz, Bóg zastępów. Trójca Święta, jak widzicie, jest bardzo przepięknie utajona, ale zawsze szczęśliwa. Amen. Alleluja.